Siemaneczko, cześć. Mamy ostatni dzień miesiąca, a więc e, czas odebrać alka odłamki z laboratorium alchemicznego. E, na początek, na rozgrzeweczkę mamy tutaj zrobioną żółtą skrzyneczkę. Otworzymy ją, zobaczymy, czy coś poleci fajnego. Może jakiś artefakcik. Dzisiaj właśnie z skrzynki tytanowej poleciało ostrze Damaszku, także kontynuujmy. Zobaczymy. Meteoryt. O, słabiutko. trzydzieści diaksów. Oddział i dwa szare. trzydzieści guzików. Flacha się przyda akurat. dziesięć monet i kluczyk. No, no jak widać bez szału. Standardowo. Troszkę lipa. No ale nic. Jedziemy dalej. Kolejne szanse na artefakty czterogwiazdkowe będą. Co my tu mamy? Trzy. Pierwsze trzy szanse. pięć procent jest na artefakt czterogwiazdkowy. No, kolejna tarcza, dwie peleryny. trzy tysiące sto mamy. dziesięć tysięcy alka odłamków, także kolejnych dziesięć szans na, na coś fajnego. Jeszcze tylko zobaczmy, co by nam tu było najbardziej potrzebne. Mnicha byśmy potrzebowali, kleryka, strażnika lasu najwięcej. No i to by było chyba na tyle. Jakiś czarodziej się przyda. Dobra. No to cóż, lecimy. O, peleryna i tarcza prześladują nas dzisiaj. No tutaj tak, lecimy strażnika lasu. Eee, paladyn, paladyn nie bardzo. Weźmiemy sobie łotrzyka. Eee, to też by się przydało, chociaż nie, tu mamy dwadzieścia, dobra. To bierzemy sobie mnicha. No, tutaj dalej jedziemy w strażnika lasu. Eee, mamy wojownik i druid. Wojownik i druid. To druida weźmiemy, to się przyda do Balbara na przykład. Dalej nie mamy artefaktu, to jedziemy w mnicha.
Dalej nie ma nic ciekawego. No to bierzemy łotrzyka. Oj, kurczaki. Czyżby pierwszy miesiąc od da- dawna bez artefaktu czterogwiazdkowego? Na to wygląda. I ostatnia szansa. Nie ma nic. No to kończymy druidem. No i to by było na tyle. No nic, mam nadzieję, że Wam troszkę lepiej poleciało. Widzimy się za miesiąc. Na razie, cześć.